Siema, z tej strony Neo H D. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie parę paczek z Ligi Mistrzów. Także lecimy. Może w końcu coś wpadnie. Otwieramy pierwszą z nich. Co my tu mamy? Felipe Luis. Wolkaut! Bardzo dobry traf. Kurczę, no dobrze, teraz się zapowiada. Pierwsza paczka i wolkaut. Ospina to już nie bardzo. To może się uda zrobić tą paczkę drugą z Ligi Mistrzów, co trzeba U C L przepalić. Dobra, pierwszy traf, jestem zadowolony. Otwieramy drugą. Nie ma walkoutu. Kolumbia. O, Davinson Sanchez. <laughs> Nawet będę nim grał. Jest dobry traf. osiemdziesiąt pięć. I Jones osiemdziesiąt jeden. Bardzo dobry traf też. Otwieramy kolejną, trzecią paczkę. Nie ma walkoutu niestety. Jakby Van Dijk wpadł, to też bym był zadowolony. Polak. A Poli Milik. osiemdziesiąt trzy. Będzie do drugiego S B C. Nie są najgorsze takie trafy. No i zostały nam dwie paczki. Lecimy. Nie ma walkoutu. Brazylia, S O. Marcelo. Dobrze, będzie do przepalenia. I Pellegrini. Jedziemy dalej. Otwieramy kolejną, ostatnią paczuszkę. Oby był dobry traf. Nie ma walkoutu niestety. I znowu Brazylia. Soares, osiemdziesiąt, trochę mało overa. Tam mi nie będzie pasować. Jeszcze przed tym... O, Artur osiemdziesiąt trzy. O, nie jest tak źle. Jeszcze przed tym otwierałem jedną paczkę i tam był też dobry traf, ale ją, ją, ją dogram. Jeśli podobał się odcinek, zostawcie łapkę i suba. Cześć! Zdążyłem jeszcze zrobić tą paczkę, właśnie tą wzmocnienie U C L, rozbudowę U C L Premium. Także zobaczymy, co z tej paczki jeszcze wypadnie. Zobaczcie skład, jak zrobiłem. Sancheza przepaliłem.
Idziemy otworzyć. Może z tej będzie super traf. Idziemy do sklepu. Jakby Aguero trafił się, to by było super. Jest wolkaut. Lara. Francja, S P O. Fekir osiemdziesiąt sześć. Kurczę, no nie jest najlepiej. Ale nie jest i najgorzej. Także dzięki. Cześć.